Maciej Bartoszek, trener Korony Kielce. Panie trenerze, pierwszy letni sparing, przedsezonowe przygotowania, porażka z Rakowem Częstochowa 0-5, ale wiemy, że w takich meczach to nie wyniki są najważniejsze, tylko to, jak gra zespół. Jakby pan podsumował ten pierwszy letni sparing?
No, taka sroga lekcja dla naszej młodzieży, bo widzieliśmy, jak to wyglądało w pierwszej połowie na boisku czterech naszych młodzieżowców. W drugiej połowie to już mieliśmy praktycznie cały zespół młodzieżowców, także okej, no takie lekcje, takie mecze też budują, też uczą. Gdzieś tam też taka lekcja poglądowa. No ale ci młodzi chłopcy też się muszą ogrywać. No poza tym no, wiemy doskonale, że mamy na razie, nie robimy żadnych transferów, tak, musimy poczekać. No i to też wpływa gdzieś tam na funkcjonowanie jakby zespołu, na jakość gry. A bądź co bądź przyszło nam się mierzyć z bardzo mocnym zespołem dzisiaj, także okej, były momenty też fajnego grania, także bardzo pożyteczny sparing.
No, ten mecz dobitnie pokazał, że drużynie są potrzebne wzmocnienia i to pewnie wzmocnienia takich doświadczonych zawodników, którzy rzeczywiście tej młodzieży pomogą.
Tak, bo tu widać, że tu tam mamy tą młodzież utalentowaną, która może się ogrywać i bardzo dobrze, ale no, oni też muszą przy kimś funkcjonować. Ktoś też musi napędzać tą grę w zespole. Oni nam będą błyszczeli, ale w sytuacji, kiedy właśnie będą mogli ogrywać się i grać przy bardziej doświadczonych zawodnikach. Tego tutaj nam dzisiaj zabrakło. Ale no mimo wszystko jestem zadowolony. Też pokazali, tak jak już mówiłem wcześniej, parę ciekawych zagrań, ale to jednak jeszcze długa droga.
Trzech testowanych zawodników dzisiaj zagrało w tym meczu z Rakowem. Krzysiu Kiercz, wychowanek Korony, Mateusz Cetnarski i Kamil Poźniak.
No tak, to Krzysia to nie ma co testować.
Co możemy o nich powiedzieć?
No na pewno bardzo pozytywnie zaskoczył mnie Mateusz Cetnarski. Wygląda naprawdę bardzo dobrze i też było widać, że tutaj ta jego doświadczenie, jego granie tutaj przez dłuższą część meczu dawało nam jakość. Krzysia Kiercza nie ma co reklamować, czy go oceniać, każdy go zna. Dołączył do nas do treningów, zresztą tak jak już mówiłem, wiemy, jak my kadrowo wyglądamy, jaką mamy sytuację, także dobrze, że Krzysiu tutaj z nami trenuje. Jeżeli chodzi o Kamila Poźniaka, no to zresztą tak jak i Cetnarski są to zawodnicy, których gdzieś kiedyś prowadziłem. Akurat jeżeli chodzi o Kamila Poźniaka, zgłosił się, chciał spróbować, chciał pokazać. Przyjechał, na mecz. No widać też, że brakowało momentami zgrania z naszymi zawodnikami, także to takie mecze też nie do końca wszystko pokazują, ale to mówię, to nie są jeszcze... Na razie sprawdzamy, na razie rozglądamy, na razie myślimy i czekamy na konkretne decyzje i że tak powiem, dobre, dobre, dobre dni dla Korony.